Naszym gościem jest Paweł Szefernaker, radny dzielnicy Śródmieście z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. Chcę porozmawiać o stołówkach i o tym, że właśnie stołówki szkolne trafiają w ręce ajentów, co będzie się Pana zdaniem przekładało na wzrost kosztów dla rodziców, jeśli chodzi o obiady dla dzieciaków.
To nie jest moje zdanie, tylko takie są realia po prostu. Do tej pory stołówkami szkolnymi zarządzał samorząd, przez co dyrektorowie szkół zarządzali tymi stołówkami, ponosili w związku z tym koszta związane z utrzymaniem stołówek. Rodzice do tej pory płacili za obiady w stołecznych szkołach jedynie za ten tak zwany wkład do kotła. Teraz całość zarządzania stołówek przenosi się w ręce ajentów, prywatnych podmiotów, które muszą na tym zarobić, przez co będą i rodzice będą płacili całość kosztów, plus to, co musi zarobić ajent. W związku z tym, i to nie są już wyliczenia radnych opozycyjnych wobec Platformy, to już są konkretne informacje, które można uzyskać na stronach internetowych śródmiejskich szkół, ponieważ odbyły się przetargi związane z wyłonieniem ajentów w każdej szkole i można odnaleźć takie informacje, że do tej pory te obiady, które kosztowały około 5 zł, 4-5 zł, będą kosztowały około 8 zł. W związku z powyższym dla dwóch osób, dla rodziny, która ma dwójkę dzieci w warszawskich szkołach, ponieważ te zmiany obejmują 7 dzielnic, nie tylko dzielnicę Śródmieście, będzie to dodatkowy, powtarzam, dodatkowy koszt około 1300 zł rocznie. Kolejny dodatkowy koszt związany z edukacją i oświatą w Warszawie, przerzucony na budżety rodzin.
W Pana wpisie możemy przeczytać, że zysk dla miasta z tego tytułu będzie tak naprawdę niewielki, więc jaka idea przyświeca temu pomysłowi?
Idea jest taka, że trzeba znaleźć oszczędności jakiekolwiek. I przy szukaniu oszczędności warszawski samorząd doszedł do wniosku, że skoro ustawa mówi o tym, że samorząd odpowiada za edukację, to w ramach edukacji według urzędników, według ratusza, według pani prezydent Hanny Gronkiewicz-Waltz nie leży obowiązek utrzymania szkolnych stołówek. My oczywiście się boimy, że jest to pierwszy krok, że za rok się okaże, że w ramach edukacji, ponieważ ratusz uważa, że edukacja to jest tylko to lekcje, podczas których dzieci się uczą. W ramach edukacji na przykład nie należy utrzymywać szkolnych świetlic i to też się wynajmie ajentom, przez co kolejne koszta mogą rodzice ponieść i tak się boimy, że wszystko, co jest w szkołach, a nie jest związane z uczeniem się, w przyszłości może zostać oddane ajentom, a to zwiększy koszta utrzymania dziecka w szkole przez rodziców.